Cześć, siemanko, z tej strony HEZIK, dziś widzimy się na casedropie, moi drodzy, mamy jak na razie to nic, ale dzisiaj, moi drodzy, mamy koskę i z tej koski będziemy robić jakąś fajniejszą koskę. Czy nam się to uda? Mam nadzieję, że tak. No, przed odcineczkiem pamiętajcie oczywiście doładuj konto, oczywiście kodzik HEZIK macie plus piętnaście procent przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z przyczyniki w opisie. Tutaj macie oficjalne karty podarunkowe, takie jak PayPal czy PaySafeCard z skinkami i te standardowe metody płatności, a my oczywiście Halloween. Wykorzystajmy sobie tylko te właśnie tysiąc naszych cukiereczków. To oczywiście ranking, do którego Was zapraszam. I no oczywiście tutaj Dark Wizard, wykorzystajmy sobie akurat te nasze tysiąc cukiereczków. Zobaczmy, co tutaj ciekawego dostaniemy. pięćdziesiąt procent na to, że nam siądzie coś fajnego. I moi drodzy, w tym wypadku niestety nie dostaliśmy pięćdziesiąt trzy grosze, więc troszeczkę lipa, ale nic się nie dzieje. Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą, że tak powiem. A właśnie, musimy sobie sprzedać przede wszystkim tą koskę, bo, no bo tak to nie mamy nic. <laughs> Tak to za co mielibyśmy otwierać. I co, moi drodzy, na początek? Na początek proponuję na przykład skrzyneczkę, która ostatnio mi dała dość fajnie, czyli skrzyneczka Anonymous. I moi drodzy, zrobimy dość ryzykowną sprawę, ponieważ otworzymy takich pięć, jeżeli nam wyleci syf, no to jesteśmy w dupie, a jeżeli wyleci coś fajnego, no to będziemy zarobieni i w sumie jesteśmy w dupie, moi drodzy. Orion tego nam nie zwróci. sto trzydzieści pięć złotych, no ja pierdzielę. No jeszcze raz. Jeszcze raz, ta skrzynka musi dać coś fajnego, bo, no bo ostatnio dała. Ja pierdzielę. No nie zmienia to faktu, że tutaj to nie będzie tak tragicznie, nawet z dwadzieścia trzy złote profitu, a nie zmienia to faktu, że już jesteśmy, kurde, stówę stratni, moi drodzy. A ja... Okej, ten digielek nie jest drogi w sumie, więc... Dobra, jednak dupa. No to tak, moi drodzy, mieliśmy dwieście sześćdziesiąt, mamy sto sześćdziesiąt, więc tutaj już zaczyna się troszeczkę pod górkę, nawet wręcz bym powiedział, że bardzo, chociaż liczyłem, że ta skrzynka nam odda coś fajnego, ale jak widać nie tym razem, nie tym razem. No ale dobra, spokojnie, moi drodzy, może nie będzie tak tragicznie. Chociaż tutaj też równie dobrze nam nic nie dało, czterdzieści jeden. Jeszcze raz sobie spróbujmy. No proszę, Restricted, kiedyś mi tak dobrze dawałaś. Czy teraz już nie lubisz mnie, czy o co chodzi? No chyba ewidentnie, moi drodzy, tak się stało, bo tutaj nic i jeszcze chyba strata będzie dwadzieścia siedem złotych. Hmm. Oj, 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 no moi drodzy, powiem wam, że jest nieciekawie, jest nieciekawie, naprawdę jest nieciekawie. Ale co by tu otworzyć, żeby zrobić profit? Bo to jest akurat taka sprawa, którą... Może tą kurę na oceanie. No nie, tyle nas nawet nie stać, tyle tak samo, więc otworzymy sobie trzy. Ryzykownie robimy, moi drodzy, tak na dobrą sprawę, bo otwieram tak w sumie na za cały balans cały czas. Ale no kuwa mać, żeby no jak na złość nie może dać czegoś fajnego. trzydzieści pięć złotych z siedemdziesięciu, o tu gościu ulepszył sobie na dziesięciu procentach M dziewięć, więc Gratuluję, ale ewidentnie jemu się poszczęściło, ale mi tutaj daje ogromnie w dupę. Dobra, moi drodzy, otwieramy ostatnią skrzyneczkę i lecimy chyba raczej do upgradera. Chociaż też nie mamy... Z... Okej, Redline, fajnie, przynajmniej tyle te sześćdziesiąt złotych dodatkowe. O, nawet Factory New stóweczkę, no to naprawdę tutaj fajnie, fajnie, dziękuję, przynajmniej o tyle dobrze. Dobra, zostało nam sobie jeszcze cztery złote, więc otwórzmy sobie tą najtańszą skrzyneczkę z eventu. No dobra, przynajmniej tyle, że ten kałaszek wpadł, ale jak to wygląda? Ile w ogóle my mamy? Tutaj akurat syf, jak nie wiem, bo to będzie z pięćdziesiąt groszy, nawet chyba niecałe. No dokładnie tak. Mm, dobra, moi drodzy, jak to wygląda sytuacja nasza materialna? Wygląda tak, że mamy sto siedemdziesiąt siedem, więc i tak nie zmienia to faktu, że kosa kosztowała sto, sto, dwieście sześćdziesiąt, tak, dwieście sześćdziesiąt. Dobra, spróbujmy sobie na początek te na tych pięćdziesięciu procentach, chociaż równie dobrze tutaj nam chyba nie siedzi. No to zajebiście się zaczyna. Oj, moi drodzy, moi drodzy, kochani widzowie. Mm, spróbujmy tutaj na tą M M-kę. No proszę, dajże już w końcu. No i dupa, moi drodzy, raczej. A nie, jednak, jednak przeleci, dobra. Chociaż tyle, mm, można by powiedzieć, że odbiliśmy się za tamto, więc ile mamy? Mamy sto siedemdziesiąt osiem. No co prawda jesteśmy w stanie już tu ulepszyć, powiedzmy, na no taką kosę ładniejszą, żeby była. Żeby była ten profit jakiś tam, o ile nam siądzie oczywiście, czterdzieści pięć procent. No pasowałoby, żeby to siadło, moi drodzy. trzysta pięćdziesiąt złotych. No proszę bardzo, proszę. Casedrop, leży. Dobra, moi drodzy, zajebiście, było tragicznie, nie powiem, że nie, ale mimo wszystko wyszliśmy na tym bardzo dobrze, ponieważ trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli mamy, moi drodzy, dziewięćdziesiąt złotych profitu. Tak, dokładnie tak. dziewięćdziesiąt złotych, nie, osiemdziesiąt. No nie, dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt złotych profitu, więc okej, w porządku, udało się. Chociaż już powiem wam szczerze, troszeczkę, no byłem zdenerwowany, no bo nie oszukujmy się, trochę dało nam w plecy, ale mimo wszystko się udało, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!